Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku na poboczu nowe odświeżone Audi Q5, one-off Bugatti Chiron Roadster oraz sportowy elektryczny hot hatch Volkswagena ID3 GTX. Zaczynamy. Przedsiębiorstwo LEVC, czyli London Electric Vehicle Company, przeprowadza obecnie testy w warunkach drogowych całkowicie nowego hybrydowego pojazdu o nazwie VN5. Firma kurierska DPD ma być pierwszą na świecie, która będzie wykorzystywać tego typu pojazdy do rozwożenia paczek. Oficjalna premiera tego pojazdu planowana jest na koniec tego roku. Zgodnie z informacjami podanymi przez LEVC, dostawczy VN5 pomieści z tyłu nawet dwie europalety o łącznej masie ponad 800 kg. Oprócz tego dostęp do przestrzeni bagażowej ułatwią odsuwane boczne drzwi oraz podwójne wrota z tyłu. Napęd będzie identyczny jak we wcześniej omawianej taksówce TX. Pozwoli na przejechanie na jednym ładowaniu do 102 km w trybie w pełni elektrycznym według standardów WLTP. To wynik dwa razy lepszy od konkurencyjnego Forda Transita Custom PHEV. Całkowity zasięg ma natomiast wynieść około 485 km. Tak jak w przypadku wspomnianego TX-a, również VN5 zbudowany jest z aluminium i plastiku. Baterie oraz części techniczne ukryto pod podłogą, a silnik znajduje się standardowo pod maską. Widzieliśmy do tej pory wiele prototypów Mercedesa AMG GT R Black Series, testowanego zarówno na drogach publicznych, jak i na torze. Dziś również mamy kilka zdjęć oraz kilka najnowszych informacji. Premiera tego modelu ma się odbyć już w nadchodzącym lipcu. Będzie to samochód stający na szczycie tabeli linii modelowej AMG GT. Z przodu otrzyma atrapę chłodnicy Panamericana wraz z agresywnie zaprojektowanym przednim zderzakiem z wielkimi wlotami powietrza i masywną dokładką, jak również wulgarną przednią maską. Boczne progi oraz tylny zderzak również zostały zaprojektowane na nowo, a na klapie bagażnika pojawiło się wielkie skrzydło, które będzie znakiem rozpoznawczym tej wersji. Moc wciąż doprowadzana będzie przez 4-litrową jednostkę Twin Turbo V8 o mocy ponad 700 koni mechanicznych, co czynić ją będzie o ponad 120 koni mechanicznych mocniejszą niż w GTR-ze lub GTR Pro. Z pewnością zatem wartość przyspieszenia do setki będzie również lepsza niż 3,6 sekundy. Nie ma póki co żadnych informacji na temat spodziewanych cen samochodu, jednak z różnych informacji wiemy, że w Polsce kolejka chętnych na ten model wydłuża się z każdym kolejnym dniem. Nadchodzi delikatny lifting Mini Coopera, który został uchwycony przez fotografów w lekkim kamuflażu na drodze publicznej. Przypominamy, że ostatnio samochód został odświeżony w 2018 roku, a Mini chce utrzymać jego świeżość nieco dłużej niż wcześniej planowało. Powodem jest Brexit oraz pandemia koronawirusa. Wygląda na to, że producent zdecyduje się jedynie na lekkie przeprojektowanie przedniego pasa, który otrzyma nowe wloty powietrza oraz wydatną dokładkę do przedniego zderzaka. Widać również przeprojektowaną atrapę chłodnicy ukrytą pod skrzętnym kamuflażem. Tylny zderzak posiada zintegrowany dyfuzor z centralnie ulokowaną podwójną końcówką wydechu. Wewnątrz za kierownicą powinny pojawić się wirtualne zegary, natomiast na środku deski rozdzielczej ekran odświeżonego systemu infotainment. Nie powinniśmy być zaskoczeni, jeśli gama silnikowa ulegnie drobnej zmianie. Więcej informacji podamy wkrótce. Przyszłoroczne targi motoryzacyjne w Genewie zostały odwołane. Powodem jest to, że większość wystawców zdecydowała się nie brać udziału w wydarzeniu w 2021 roku, zapowiadając, że pojawią się w 2022.
Producenci motoryzacyjni potrzebują czasu na uleczenie finansów po pandemii, przez to nie ma pewności, że przyszłoroczne wydarzenie przyciągnęłoby rzeczywiście setki tysięcy odwiedzających. Organizatorzy również ogłosili plany wystawienia imprezy na sprzedaż. Nagłe odwołanie eventu spowodowało straty w wysokości około 11 milionów franków szwajcarskich. Fundacja organizatorska miała otrzymać propozycję pożyczki od władz kantonu, jednak z racji na ciężkie warunki dofinansowania nie przyjęła jej. Być może to zatem koniec targów, które znaliśmy do tej pory. Zostało już jedynie kilka tygodni do debiutu elektrycznego crossovera Nissana Ariya. Japoński producent będzie chciał go zaprezentować 15 lipca. Stawia on sobie za konkurenta Tesla Model Y i w pierwszej kolejności zadebiutuje w Japonii. Później pojawi się na innych globalnych rynkach, włączając w to Chiny, Europę oraz Stany Zjednoczone. Na pokładzie zostanie zainstalowana technologia ProPilot 2.0, będąca na wpół autonomicznym systemem jazdy. Auto przejmuje tu opiekę nad przyspieszeniem, hamowaniem oraz sterowaniem na autostradach bez konieczności dotykania kierownicy przez kierowcę. Funkcja ma końcowo pojawić się w 20 modelach na 20 rynkach sprzedażowych na całym świecie. Audi zaprezentowało internetowo kolejny model, a mianowicie tym razem odświeżonego popularnego SUV-a Q5, które teraz charakteryzuje się ostrzejszym i bardziej zdecydowanym designem charakterystycznym dla reszty modeli z gamy producenta. W skład modyfikacji weszły również zmiany w gamie napędowej. W ofercie pojawił się wariant plug-in hybrid, a dostępna będzie też opcja SQ5. Przód lekko przeprojektowano, przede wszystkim odświeżone Q5 rozpoznamy po nowoczesnych LEDowych reflektorach dostępnych w standardzie oraz świeższym sportowym pakiecie stylistycznym. Z przodu dynamiczne kierunkowskazy pojawiają się, jeżeli klient zamówi opcjonalne matrycowe reflektory. Po raz pierwszy Q5 posiada również możliwość zamontowania oświetlenia OLED. Tylne klosze również zyskały nowoczesny wygląd, a pomiędzy nimi pojawiła się chromowana listwa przypominająca m.in. Q7. W ofercie pojawiły się dwa nowe kolory lakieru: District Green oraz Ultra Blue. Nowe są również standardowo dostępne rodzaje felg aluminiowych 18-calowych. Wspomniany Audi Q5 Plug-in Hybrid w standardzie dostępny jest już z pakietem stylistycznym S-Line, który wnosi m.in. atrapy chłodnicy w kształcie plastra miodu oraz bardziej agresywne zderzaki. Najwyżej pozycjonowany w tabeli SQ5 otrzymuje natomiast czarne kontrastujące dodatki w rodzaju dachu, relingów oraz obudów lusterek i 20-calowych pięcioramiennych felg. W gamie jednostek napędowych są zatem wejściowa standardowa dwulitrowa jednostka TFSI, turbo doładowana o mocy 265 koni oraz 370 Nm, współpracująca z układem Mild Hybrid. Przyspiesza do setki o 0,2 sekundy lepiej niż poprzednik, czyli w 5,7 sekundy. Wariant plug-in Hybrid 55 TFSI e-Quattro łączy moc dwulitrowej jednostki TFSI oraz elektrycznego silnika, co daje łącznie 367 koni mechanicznych i 500 Nm. Pozwala to osiągać pierwszą setkę w czasie około 5 sekund. Europejski Audi SQ5 otrzyma dwulitrową jednostkę wysokoprężną turbo doładowaną o mocy 348 koni mechanicznych i 400 Nm, wspieraną też przez 12-woltową instalację Mild Hybrid. Jaka szkoda, że na starym kontynencie Audi nie jest tak odważne jak w USA, gdzie ten sam model znów dostanie 3-litrowy silnik V6 o mocy 354 koni i 500 Nm.
Zgodnie z plotkami Volkswagen jest bliski dania zielonego światła do produkcji elektrycznego Volkswagena ID3 w wariancie z dopiskiem R. Miałby to być wtedy pierwszy w pełni elektryczny hot hatch niemieckiego producenta. Najprawdopodobniej do oznaczenia tego rodzaju modeli firma używać będzie nowego dopisku GTX, który będzie przy tym pojawiać się jedynie na karoserii pojazdów z napędem na cztery koła i dwoma silnikami elektrycznymi. Prawdopodobnie wspomniany sportowy ID3 otrzyma około 300 koni mechanicznych. To spora zmiana względem najmocniejszego do tej pory ID3 o mocy 200 koni mechanicznych. Dodatkowo takie parametry pomogłyby osiągnąć mu poziom Volkswagena Golfa R7 po liftingu. Wszystko wskazuje na to, że Bugatti zbuduje wyjątkowy model limitowany do jednego egzemplarza, będący roadsterem na bazie Chirona. Będzie to drugi tak wyjątkowy samochód, jak zaprezentowany wcześniej La Voiture Noire. Nie od dziś wiadomo, że obecność tego rodzaju modeli zwiększa prestiż marki i pozwala zdobyć uznanie kolekcjonerów, a przy tym nieźle zarobić. Być może firma zainteresowała się tego rodzaju modelem na kanwie pojawiających się teraz roadsterów od Ferrari czy Astona Martina. Auto ma kosztować 9 milionów euro. Co prawda Porsche wykonało dość niecodzienny ruch, wprowadzając na rynek Taycana. Niemiecki producent zaczął od wprowadzenia najmocniejszej i najdroższej wersji, a najsłabszą i najtańszą pozostawił w cyklu premierowym pod koniec, ale teraz naprawia swój błąd i prezentuje tylnonapędowy wariant Taycana, póki co oferowany jedynie w Chinach. Jednak ma pojawić się też na innych rynkach sprzedażowych. Wariant RWD i tak występuje w dwóch wersjach różniących się pojemnością baterii. Standardowo posiada baterię o pojemności niemal 80 kWh, czyli tyle ile w Taycanie 4S, co daje około 408 koni mechanicznych oraz 414 km zasięgu na jednym ładowaniu. Klienci, których to nie zadowala, mogą wybrać większą baterię o pojemności 93 kWh wprost z modeli Turbo oraz Turbo S. Tu zasięg wyniesie 489 km, a maksymalna moc przekazywana na tylną oś osiągnie pułap 476 koni mechanicznych. Auto będzie przyspieszać do setki w 5,4 sekundy. Ostatnia premiera odświeżonego Audi Q5 świadczy też o tym, że wielkimi krokami zbliża się też debiut zapowiadanego konkurenta modeli takich jak BMW X4 oraz Mercedes-Benz GLC Coupe, a mianowicie zatem Q5 Sportback. Z pewnością z zewnątrz charakteryzować się będzie takimi samymi modyfikacjami stylistycznymi jak w odświeżonym SUV-ie średniej półki, a głównym wyróżnikiem będzie gładko opadająca linia dachu tuż za słupkiem B oraz lekko przeprojektowany tylny pas z inaczej idącą klapą bagażnika. Wnętrze nie będzie w ogóle zaskoczeniem, zostanie bezpośrednio zaadoptowane ze standardowego Q5. Pamiętacie Dodge'a Dakota? Był to popularny średniej wielkości pick-up produkowany od 1986 do 2011 roku, będący również przy tym rywalem Forda Rangera oraz Chevroleta Colorado. Okazuje się, że ma powrócić w nowej generacji jeszcze w tym roku. Do tej pory został przyłapany kilkukrotnie podczas testów w pełnym kamuflażu. Inspirowany jest pod względem stylistyki większym ramem 1500. Z przodu zatem charakteryzuje się masywnymi nowoczesnymi reflektorami otaczającymi prostokątną błyszczącą atrapę chłodnicy. Linia boczna jest atrakcyjna, a samochód otrzyma najprawdopodobniej kanciaste kształty i wyraźne linie nadwozia. Z tyłu natomiast pojawią się zupełnie standardowe pionowe klosze lamp. Wnętrze również będzie ustandaryzowane względem rama.
Na środku deski rozdzielczej 12-calowy ekran systemu multimedialnego z przyciskami funkcyjnymi, do tego wyświetlacz do prezentowania elektronicznych zegarów ukryty za kierownicą oraz dużo wyposażenia komfortowego. Samochód zostanie osadzony na skróconej platformie Rama 1500 lub Jeepa Gladiator. Do napędu służyć tu będzie jednostka V6 3,6 litra, wspierana 48-woltową instalacją elektryczną układu miękkiej hybrydy, generować będzie ponad 300 koni mechanicznych. Alternatywnie może się tam znaleźć 3-litrowa turbodoładowana jednostka wysokoprężna EcoDiesel V6 o mocy około 260 koni mechanicznych. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia również jutro rano w nowym odcinku NaPoboczu. Hej!